Cześć widzowie! Geralt jest najpotężniejszym i legendarnym wiedźminem, który pokonał niezliczoną ilość potworów, a w tym niezwykle potężne, jak wampir wyższy Dettlaff. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego Geralt jest najpotężniejszym z wiedźminów. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Geralt jest najsławniejszym wiedźminem w historii, ale pod względem siły fizycznej przewyższa go chociażby Leto z Gulety cechu kota, co jednak go nie dyskwalifikuje, z racji, że Geralt jest najbardziej utalentowany, a także przeszedł dodatkowe mutacje w przeciwieństwie do innych wiedźminów, posiadając bardzo wzmocnione cechy jak siła fizyczna. Intensywność i czas utrzymywania się znaków zależą od zdrowia i fizjologii wiedźmina, a także siły umysłu, która jest niezwykle istotna dla zdolności magicznych, gdzie pod tym względem z Geraltem może najlepiej rywalizować Eskel, przy czym dla wiedźmina bardzo ważne jest dobieranie znaków do poszczególnych potworów, w czym przebija chyba każdego wiedźmina, ponieważ jeden znak bardziej zrani jednego potwora niż drugi, z czego Geralt ma siedemdziesiąt lat doświadczenia i cennej wiedzy, dzięki której jest mistrzem taktyki i zna kryjówki monstrów. Biorąc pod uwagę siłę fizyczną, Leto mają na ogromnym poziomie, co przypłacił mniejszą zwinnością i szybkością od Białego Wilka, w czego wyniku Geralt mógłby przystosować się do jego formy ataku jak do ciężkiej i silnej bestii, gdzie dużą część swojej wiedzy Geralt zawdzięcza Vesemirowi, który uczył Geralta niezwykle wielu przydatnych rzeczy, a przecież Vesemir był niezwykle dobrym nauczycielem i mentorem, który był również bardzo wyrafinowanym strategiem, więc gdyby był młody, to Geralt miałby z nim duży problem. Sam Geralt jest niezwykle rozważny, z racji, że bardzo często wykorzystuje wiedzę do obmyślenia planu działania i rzadko używa brutalnej siły czy magii, która zresztą wpływa na jego witalność, marnując mikstury, przez co pracuje głową, a co do potworów, to Geralt walczył i słyszał o tylu monstrach, że zebrał wiedzę najprawdopodobniej o każdym możliwym potworze, jaki istnieje, w czym pomogły mu też jego blizny, dzięki którym Geralt uczył się na błędach, których już więcej nie popełni. Geralt miał najpewniej większą wiedzę na temat alchemii niż większość wiedźminów, ponieważ z uwagi na ilość walk z potworami ważył znacznie więcej eliksirów od innych, w czym pomogło mu to, że z łatwością przeszedł rytuały, które w końcu sprawiły, że jego włosy stały się białe, a ponieważ wykazał niezwykłą tolerancję na próby traw, to przeprowadzono na nim inne eksperymenty, co dało mu większą wytrzymałość, szybkość i siłę, czyniąc go najpotężniejszym wiedźminem w historii. Geralt umiał także uczyć i trenować innych, tak jak w przypadku Ciri, dla której stał się przyszywanym ojcem i co niesamowite potrafił dogadać się z potworami jak wampiry, bożątka czy trolle, z których jeden chciał dać mu nawet zupy, a jego inteligencja pozwoliła mu przechytrzyć pana Lusterko, czyli niemal wszechmocnego demona Gauntera O'Dimm w jego własnej grze, co jest naprawdę godne podziwu, z racji na to, że walczył z nim na jego warunkach o dwie dusze i teoretycznie nie powinien z nim wygrać. Kolejnym jego atutem jest jego psychika, ponieważ nie bał się podejmować ryzyka i eksperymentować, co też dało mu jego elastyczność w działaniach i planach, przykładowo umożliwiając mu odkrywanie potencjalnych nowych ruchów mieczem, z racji, że Geralt był wyśmienitym szermierzem, najlepszym ze wszystkich wiedźminów, co w połączeniu z resztą jego atrybutów i zdolności tworzy najpotężniejszego wiedźmina, zdolnego w znacznej większości dziedzin, dzięki czemu prawie żaden potwór nie dałby mu rady.
Podsumowując, Geralt miał lepsze atrybuty od większości zabójców potworów, posiadając również niebagatelny umysł, za którego pomocą był nieuchwytnym wojownikiem, którego niezwykle ciężko było pokonać czy oszukać. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i który Wiedźmin jest waszym ulubionym. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!